Jest 19 sierpnia 1944 roku. Olbrzymie niemieckie natarcie na Starówkę. Powstańcy odpierają szturm po szturmie. Ciężkie walki w ruinach katedry i ulicy Brzozowej. Życie Starego Miasta przenosi się do piwnic. Niemcy silnie atakują tereny Politechniki. Wprowadzają czołgi. Powstańcy obsadzają parzystą stronę ulicy Noakowskiego. To tutaj do końca powstania przebiegać będzie linia frontu. Mówi Urszula Katarzyńska-Ula. Gdy wybuchło powstanie, miała 19 lat.
Mieliśmy kwaterę na ulicy Franciszkańskiej 12. To była prawie cała Zośka, w drugim budynku była wtedy czata. Walki, jak wiadomo, były straszliwe. Muszę powiedzieć, że jakoś szczęście mi dopisywało, a może innym nieszczęście. Ja w wolnej chwili, jak poszłam do chłopaków z Zośki, ponieważ ich znałam jeszcze z oddziału przedtem, byłam u nich i za chwilę zaczęło się bombardowanie. Ja jeszcze zdążyłam z ich klatki schodowej uciec do swojej tam i się okazało, że sztukasy zbombardowały, cała klatka zjechała w dół, chłopcy zginęli. Drugi raz wysłano w nocy nasz pluton na ulicę Mławską w stronę Jana Bożego. Taki był przesąd, wytworzył się na Starym Mieście, że kto się całkowicie umyje jakoś porządnie, to zginie. Więc my staraliśmy się zawsze tak, jak się myliśmy, to albo nie umyć ręki, albo nie umyć nogi. No już nie mówię o tym, żeby myć jakąś głowę. I jeden z naszych tych kierowców gdzieś poszedł na jakieś górne piętro, znalazł wannę i się umył. Szczęśliwy zszedł do nas i mówi, ach, jak się umyłem, mówi, no nareszcie. No i poszliśmy w nocy na tą Mławską. Trzeba nam było przeskoczyć przez tą ulicę pod ostrzałem. Przeskoczył Szczerba, ja już się szykowałam. Raptem ten Józek odsuwa mnie, on przeskakuje, pada strzał, Józek ginie. I tak się potwierdziło to, że nie można się myć i zresztą to samo było na Czerniakowie.
Z Puszczy Kampinowskiej z odsieczą ruszają grupy pod dowództwem majora Alfonsa Kotowskiego-Okonia. Tylko części udaje się przedrzeć na Żoliborz. W okolicach Wilanowa i Wolicy przebijają się na Sadyby oddziały z lasów chojnowskich i Kabat. W próbie odbicia Pałacu Wilanowskiego ginie dowódca grupy z lasów chojnowskich, podpułkownik Mieczysław Sokołowski-Grzymała.